Witajcie kochani widzowie, ja jestem Heven i zapraszam Was na kolejne zestawienie najbardziej oczekiwanych gier. Dziś mam dla Was 10 propozycji na rok 2024-25 z gatunku Farming Sim dla wszystkich tych, którzy kochają uprawiać swoje wirtualne ogródki. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i zaczynamy. A skoro o uprawach mowa, to co powiecie na niecodzienną farmę w cyberpunkowym świecie? Przedstawiam Wam Nivalis, tętniące życiem wokselowe miasto, gdzie Wasza przygoda zaczyna się od prowadzenia małego straganu z jedzeniem lub sklepu ze stymulantami, a Twoim celem jest wspinaczka po drabinie sukcesu, by ostatecznie stać się magnatem nocnego życia. Nivalis oferuje niezwykłą swobodę w kształtowaniu swojego losu. Zarządzaj różnorodnymi biznesami od straganów z makaronem po ekskluzywne kluby nocne. Decyduj o menu, zarządzaj zapasami, kupuj lub uprawiaj składniki. Twoja decyzja bezpośrednio wpływa na sukces Twoich przedsięwzięć. Poza rozwojem biznesu Nivalis daje Ci możliwość eksploracji miasta własną łodzią, łowienie ryb czy urządzanie swojego domu. Realistyczny cykl dnia i nocy oraz zmienna pogoda dodają głębi Twojemu doświadczeniu. Najważniejszym aspektem życia w tej obiecującej produkcji są jego mieszkańcy. Poznawaj barwne postaci, nawiązuj przyjaźnie, a może nawet znajdziesz miłość. Każda interakcja wzbogaca Twoją historię i otwiera nowe możliwości.
And listen to the
Nivalis to więcej niż gra, to żywe miasto reagujące na Twoje decyzje.
able to tell your own story.
Czy zdołasz nie tylko przetrwać, ale i rozkwitnąć w tym fascynującym, choć niebezpiecznym świecie?
Sleep.
Przekonamy się o tym już w przyszłym roku.
When the day turns night, leave your life behind. Neon feelings, just another night. Not sure how long I can stay. The spire is light years away. Come and find me where the night ends.
The Ranchers to fascynująca symulacja życia na wsi w otwartym świecie, oferująca zarówno spokojną rozgrywkę, jak i ekscytujące wyzwania. Gra przenosi gracza ze zgiełku miasta na idylliczną wieś, gdzie rozpoczyna nowe życie jako właściciel rancha. To opowieść o transformacji, rozwoju i odnajdywaniu swojego miejsca w nowej społeczności. Serce gry stanowi tworzenie i rozwijanie własnego rancha. Gracze mają do dyspozycji rozległy, otwarty świat, w którym mogą hodować zwierzęta, uprawiać ziemię i pozyskiwać surowce. Każda decyzja wpływa na rozwój gospodarstwa, od wyboru upraw po zarządzanie zasobami takimi jak woda i energia. Gra zachęca do kreatywności, pozwalając na tworzenie unikalnych produktów i optymalizację procesów produkcyjnych.
The Ranchers to nie tylko praca na ranczu. Gra oferuje bogaty świat pełen przygód i odkryć. Gracze mogą eksplorować dzikie wyspy, nurkować przy wrakach statków czy mierzyć się z niebezpiecznymi stworzeniami. Rozwój umiejętności od rolnictwa po łowiectwo i rzemiosło pozwala na dostosowywanie rozgrywki do indywidualnego stylu gry. Społeczny aspekt gry jest równie ważny co zarządzanie ranchem. Gracze mogą nawiązywać relacje z barwnymi postaciami, uczestniczyć w festiwalach i wydarzeniach społeczności, a nawet znaleźć miłość i założyć rodzinę. Dodatkowo tryb multiplayer umożliwia współpracę z innymi graczami, wspólne rozwijanie rancza i eksplorację świata. Niech Was tylko nie zwiedzie mała aktywność użytkowników na forum Steam, ponieważ wszystkie najnowsze informacje o grze możecie sprawdzić na jej oficjalnym kanale Discord. A premiery w Early Access możemy spodziewać się jeszcze w tym roku.
Do you fancy yourself a hero? A humble farmer? Perhaps you seek a darker path.
Zanurz się w malowniczym świecie Mirthwood, gdzie czeka na Ciebie niezwykła przygoda i możliwość stworzenia własnego, spokojnego życia.
You will choose your own way.
Ten urzekający symulator z elementami RPG przeniesie Cię do średniowiecznej krainy pełnej tajemnic i możliwości. Uprawiaj różnorodne rośliny, hoduj zwierzęta i wytwarzaj przedmioty, by zapewnić sobie byt i stworzyć przytulny dom. Handel z okolicznymi wioskami pozwoli Ci rozbudować swoją farmę i cieszyć się dobrobytem.
Romantically
Każdy zakątek Mirthwood skrywa unikalne piękno i niebezpieczeństwa.
we'll load you up
Podróżuj przez bujne lasy, mroczne jaskinie i malownicze wioski, stawiając czoła kapryśnej pogodzie i groźnym stworzeniom.
down the high
Wybierz swoją ulubioną broń, miecz czy łuk i doskonal swoje umiejętności w dynamicznych starciach.
unique locations the landscape, offering opportunities to uncover stories, find rare fight for survival.
Zmierz się z różnorodnymi przeciwnikami, od zwykłych bandytów po mityczne stworzenia. Mirthwood to nie tylko piękny świat, ale także miejsce pełne tajemnic i niespodzianek. Podejmuj różnorodne zadania, poznawaj barwnych mieszkańców i odkrywaj głębokie sekrety tej krainy. Nawiązuj przyjaźnie z mieszkańcami wolnych ziem, buduj głębokie więzi i twórz niezapomniane historie.
Atop is a mountain tower a unique item.
Każda relacja otworzy przed Tobą nowe możliwości i przygody.
Some equipment possess traits affecting our abilities, affecting how others.
Mirthwood to żywy, oddychający świat, który reaguje na Twoje działania. Twórz własną historię i kształtuj losy tej magicznej krainy. Premiera gry już 11 września, a jeśli chcesz osobiście przekonać się, czy warto czekać na pełną wersję, to na Steamie dostępne jest do pobrania demo.
Mirthwood will look for words. To unravel the main story, side quests and contracts can be acquired at taverns, town boards, or from other characters. The outcome of some scenarios are entirely up to you, even those involving your close friends. We'll choose to free Benedict rather than leaving him to die, increasing our morality and renown. Your character will level skills by performing them. Unlock powerful skill cards. Will you stack your hand as a charismatic charmer, <laughs> a stalwart warrior, or play a jack of all trades? And don't expect to explore Mirthwood alone. Travel with companions, human and animal alike. Adopt the art of falconry to gain a set of eyes in the sky. This is your land of opportunity, to be beloved or despised, or just a simple rat catcher.
Nowa odsłona kultowej serii Farming Simulator wprowadza graczy w zupełnie nowy wymiar wirtualnego gospodarstwa. Deweloperzy przygotowali szereg innowacji, które uczynią rozgrywkę jeszcze bardziej wciągającą i realistyczną.
All around the world, farmers know farming
Gracze będą mogli uprawiać nowe gatunki roślin, takie jak ryż i szpinak, oraz zajmować się hodowlą egzotycznych zwierząt, w tym potężnych bawołów.
like life, we know it can be hard.
Zwiększona różnorodność upraw i zwierząt, a także nowe łańcuchy produkcji i misje budowlane zapewnią niekończące się godziny zabawy. Dzięki ulepszonej grafice i fizyce pola i maszyny będą wyglądały i zachowywały się jeszcze bardziej realistycznie.
Sometimes it's about being in the right place.
Dynamiczna pogoda, mgła ograniczająca widoczność i odkształcenia gruntu dodadzą grze realizmu i sprawią, że poczujesz się jak prawdziwy farmer. Do dyspozycji graczy zostanie oddana flota ponad 400 autentycznych maszyn rolniczych od wiodących producentów. Farming Simulator 25 umożliwi graczom podróżowanie po różnych regionach świata, od azjatyckich pól ryżowych po europejskie łąki. Każdy region oferuje unikalne wyzwania i możliwości. Jeśli jesteś fanem wirtualnego rolnictwa, to Farming Simulator 25 jest grą, której nie możesz przegapić.
Wise man once said the best lessons learned under the wide open sky.
Premiera gry odbędzie się 12 listopada.
I think the same thing can be said about our art.
Yeah, it can be messy, but it's always beautiful. So beautiful it can help you see yourself and the world in all new ways. In the art of farming, the soil is the canvas, the seeds are the paint, and the harvest is the masterpiece.
Hey, this is pretty good.
Yeah, it's pretty darn good. Is it missing something? You're too cute to eat. Maybe some fresh spinach for a change?
Wyobraź sobie, że stajesz się właścicielem zabytkowego zajazdu położonego w sercu malowniczej wioski zamieszkałej przez legendarne stworzenia z całego świata. Twoim zadaniem jest przywrócić mu dawny blask i stworzyć miejsce, w którym każdy poczuje się jak w domu. Przekształć zniszczony zajazd w tętniące życiem centrum wioski. Odremontuj pokoje, zaprojektuj piękny ogród, przygotuj wyśmienite posiłki i stwórz przyjazną atmosferę. Każdy kącik twojego zajazdu będzie odzwierciedleniem twojej osobowości i kreatywności. Podczas eksploracji tajemniczego świata Seikyu natkniesz się na starożytne maski, które obdarzą cię niezwykłymi zdolnościami. Dzięki nim będziesz mógł pokonywać przeszkody, odkrywać ukryte miejsca i rozwiązywać zagadki, które skrywa ta magiczna kraina. Wyobraź sobie, że jako dzik niszczysz przeszkody na swojej drodze, a jako driada swobodnie poruszasz się po koronach drzew. W wiosce Seikyu spotkasz wiele niezwykłych postaci, takich jak starożytny smok, kapryśna wróżka czy tajemniczy alchemik. Każda z tych postaci ma swoją unikalną historię i osobowość. Buduj z nimi relacje, nawiązuj przyjaźnie, a może nawet znajdziesz miłość. Zaproś swoich przyjaciół do wspólnej przygody w Seikyu. Razem będziecie mogli eksplorować tajemnicze ruiny, pokonywać potężnych przeciwników i budować wspólnie swoje królestwo. Do tej niezwykłej krainy udamy się w 2025 roku.
World Shard to MMORPG, w którym gracze przeniosą się do fantastycznego świata latających wysp. Kiedyś tętniąca życiem planeta zamieszkała przez urocze futrzaste stworzenia zwane miołkle została rozbita na kawałki w katastrofalnym zdarzeniu. Teraz podbita przez brutalnych wargów czeka na swoich bohaterów. Twoje zadanie jest proste: odbudować zniszczony świat. Eksploruj tajemnicze wyspy, rozwiązuj zagadki, zbieraj zasoby i buduj swoją własną bazę. Po drodze spotkasz przyjazne miołkle, które pomogą ci w twojej misji, ale uważaj, świat jest pełen niebezpieczeństw, a wargi nie odpuszczą łatwo. Gra oferuje niekończące się możliwości odkrywania, budowania, rzemiosła i walki. Możesz grać solo lub z przyjaciółmi, dołączyć do klanu i handlować z innymi graczami. Jeśli marzysz o stworzeniu własnego kawałka tego zniszczonego świata, to właśnie gra dla ciebie. Premiera zaplanowana jest jeszcze na ten rok, chociaż dokładna data jest póki co nieznana.
Odkryj fascynujący świat średniowiecznych Chin w grze Chinese Frontiers. Rozpocznij jako skromny robotnik i rozwijaj się, budując własną osadę i pracując nad wielkim murem. Twoja przygoda zaczyna się w malowniczej wiosce położonej nad rzeką w górach, gdzie będziesz rozwijać swoje umiejętności i budować podstawy swojego imperium. W miarę postępów w grze będziesz mógł tworzyć autentyczne monumenty Wielkiego Muru, eksplorując trzy unikalne poziomy: góry, pustynię i rzekę. Zarządzanie zasobami i produkcją jest kluczem do sukcesu. Uprawiaj rośliny, hoduj zwierzęta i gotuj tradycyjne chińskie potrawy, aby zapewnić swojej osadzie przetrwanie. Rozwijaj różnorodne warsztaty rzemieślnicze od cegielni aż po huty, aby produkować niezbędne materiały budowlane. W trakcie gry poznasz historię lokalnego mędrca Juna i jego wnuczki Mei, którzy wprowadzą cię w tajniki chińskiej kultury i rzemiosła. Chinese Frontiers oferuje wymagającą rozgrywkę łączącą elementy strategii, symulacji i przygody. Rozwijaj swoje umiejętności, zarządzaj ludźmi i stań się kluczowym budowniczym Wielkiego Muru w tej fascynującej podróży przez średniowieczne Chiny. Premiera gry planowana jest jeszcze na ten rok, a już teraz możecie pobrać darmowy prolog z platformy Steam. Jako dziecko spędzałeś każdą chwilę wśród zwierząt w starym zoo na wyspie należącym do twojego ojca. Po jego odejściu to magiczne miejsce popadło w ruinę. Teraz nadszedł czas, by ocalić rodzinne dziedzictwo i zapewnić bezpieczny dom zwierzętom. Twórz różnorodne wybiegi i ozdabiaj je setkami dekoracji, które możesz sam zaprojektować lub kupić na rynku. W grze czeka na Ciebie 70 gatunków zwierząt, w tym egzotyczne okazy i dinozaury. Każde zwierzę ma swoje unikalne cechy i wymagania. Zadbaj o ich szczęście, zapewniając odpowiednią opiekę, pożywienie i pomoc weterynaryjną. Łącz DNA zwierząt i dinozaurów, tworząc niepowtarzalne wzory i kolory dla swoich prehistorycznych podopiecznych. Badaj jaskinie i inne ciekawe miejsca w poszukiwaniu nowych gatunków. Na wyspie mieszka ponad 40 unikalnych postaci, z którymi możesz budować relacje, zawierać przyjaźnie, a nawet założyć rodzinę. Pomóż im w zdobyciu własnych zwierząt domowych, przynosząc szczęście do ich domów. W Super Zoo Story masz wszystkie narzędzia, by stworzyć swoją własną, niepowtarzalną opowieść o niezwykłym zoo. Czy jesteś gotów rozpocząć tę ekscytującą przygodę? Premiera gry jeszcze w tym roku. Solarpunk to fascynująca gra, która przenosi graczy w niezwykły świat unoszących się wysp. W tej futurystycznej wizji przyszłości, gdzie technologia harmonizuje współistnienie z naturą, gracze mają szansę stworzyć własną oazę wśród chmur. Serce rozgrywki stanowi budowa i rozwój własnej latającej wyspy. Gracze rozpoczynają od zbierania surowców i wznoszenia pierwszych budynków, stopniowo przekształcając surową przestrzeń w tętniącą życiem oazę. Kluczowym elementem jest uprawa roślin, która nie tylko zapewnia pożywienie, ale także dodaje uroku i życia futurystycznym konstrukcjom.
Solarpunk kładzie duży nacisk na zróżnicowany rozwój i wykorzystanie odnawialnych źródeł energii. Gracze muszą nauczyć się efektywnie wykorzystywać energię słoneczną, wiatrową i wodną, tworząc zaawansowane systemy energetyczne. Te z kolei zasilają różnorodne gadżety i automaty, które usprawniają codzienne życie na wyspie, od zautomatyzowanego zbierania surowców po inteligentne systemy nawadniania upraw. Gracze mogą konstruować własne sterowce, które pozwalają na odkrywanie odległych, unoszących się w powietrzu wysp. Każda wyprawa to szansa na znalezienie rzadkich surowców, odkrycie nowych technologii czy nawiązanie kontaktu z innymi społecznościami. Solarpunk oferuje również tryb dla pojedynczego gracza, jak i możliwość wspólnej zabawy ze znajomymi. W tytuł zagramy w 2025 roku na PC-tach, PlayStation 5, Xboxach z serii X i S oraz w Nintendo Switch. Creature Cove to niezwykła przygoda, która przeniesie cię na malowniczą wyspę pełną tajemnic i możliwości. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka w otoczeniu bujnej roślinności, słyszysz szum fal i śpiew ptaków. To właśnie czeka cię w Creature Cove. Zaczynasz od małego miasteczka, które wymaga twojej troski i uwagi. Eksplorując okolice, odkryjesz ukryte skarby, zaginione ruiny i unikalne zasoby. Zebrane materiały pozwolą ci rozbudować miasto, stworzyć piękne ogrody, zbudować przytulny dom dla mieszkańców i tętniące życiem miejsce spotkań. Na wyspie spotkasz wiele barwnych postaci, które potrzebują twojej pomocy. Zawiążesz przyjaźnie, które uczynią twoją przygodę jeszcze bardziej wyjątkową. Razem będziecie odkrywać tajemnice wyspy, budować nowe życie i tworzyć wspomnienia. Chcesz poczuć się jak prawdziwy odkrywca? Wyrusz na wyprawę w głąb dżungli, nurkuj w krystalicznie czystych wodach i odkrywaj tajemnice oceanu. A może wolisz spędzić czas na tworzeniu pięknych ogrodów i pielęgnowaniu roślin? W Creature Cove masz nieograniczone możliwości. Stwórz swoją własną, unikalną postać i nadaj jej własny styl. Wybierz ubrania, fryzury i akcesoria, które odzwierciedlą twoją osobowość. Jesteś gotowy na przygodę życia? Premiera gry jeszcze w tym roku, a już teraz możesz pobrać demo z platformy Steam. I to już wszystkie gry, które chciałem Wam zaprezentować w dzisiejszym filmie. Czekacie na któryś z tych tytułów? A może macie na oku coś zupełnie innego? Napiszcie w komentarzach, a jeśli materiał Wam się podobał, to dajcie lajka i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Ja już będę się z Wami żegnał, więc trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!